Yo, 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 jesteśmy w tym momencie na zajezdni i dzisiaj gramy w skuta z Erwinem.
Siemano.
Od razu, od razu. 3 po 3. 3 po 3. Wygrałem. Dwie próby, jeden last jeden rebate. Bez catchy readów, bez catchy readów gramy. Na początek zadam dwa hilki z tego.
Dobra, ja zadam whip bara na luzie.
O.
O.
Let's go. Małe, małe kłopoty dużego chłopa. Ja znam fakey boarda po tym. Po popingu.
Oj, widzowie, może być ciężko, bo nigdy tego nie próbowałem.
A zrobisz fakey fibla zrobiłeś to jest to samo.
To jest to samo, tak.
Rebate. Bierz i rebate'a, no kurde, kurde. No, już poszedł rebate, to spokojnie. No, feeble. Na spokojnie trzeba cząstkowo wykańczać rywala.
Tak, był feeble.
Trzeba go rozbrajać.
Inwarda potrafisz?
Zobaczymy.
To zrobię z bęku.
No i teraz ja mam kłopoty Najmana. No lekko wiosło.
Wsadził!
Wsadził, no tak na styk. Po tym mureczku zrobi z pifa do whipa.
Okej.
3 do 2. Do 2. Myślałem, że kurde.
Może być ciężko.
Co?
Może być ciężko.
Ej, ale tu masz łatwiej tu, bo ten boks jest dłuższy z tej strony.
Co jest?
Ty masz łatwiej tu, bo ten boks jest dłuższy z tej strony.
Ja nie umiem takich rzeczy.
Kurde. Przepraszam, przepraszam.
Nie, na luzie, na luzie.
No, dobra, to jeźdź.
Ja zadam rurę w dół do heela.
Zmieścił. Ej, wiesz, że ja dzisiaj ją zrobiłem pierwszy raz bez niczego?
Dawaj, blisko. Jak myślicie, widzowie, zrobi czy nie? Dawajcie znać w komentarzu.
Jak?
No niestety. Mamy wynik 2-1.
Dobra, ja zadam tą samą rurę, tylko na frontboardzie w dół.
Tak jest. O chłopie.
Dobra. Słuchaj.
Kolano miałem chłopie. A dobra, szkoda gadać.
Ja zadam. Ogarniasz bartwistwo.
No.
To przez back. Tak na luzie.
Przez bank cały. O, to jest pozdro. Jak ładnie, czysto, ale...
Szybciej!
Co?
Prędkość.
No wiem, że prędkość, ale...
Dobra, to 2-2.
Jak mi się zawinie, to ja umieram. Umiesz 3-6 whipa? To zadam front flipa do 3-6 whipa na tym.
Dobra.
Ja się nie wiedziałem, że wbiję.
To ja zadam też 3 whipa, ale z backu teraz.
<laughs> Ale skill ending. Dobra, jak ja tego nie zrobię, ja robię tego. Przed drop 10 razy na krzyż później.
No niestety.
Bez kitu przed drop z każdej.
2.
Z każdej zrobiłem przed drop. Jak Flipzer Disaster na tym.
Backfinger disaster?
Flipzer.
Flipzer, dobra.
No, mówię to.
3-3.
3-3, no.
Dwa bary. Let's go. Co się dziwnego?
Jak masz tą flatową rureczkę, to ja sobie zadam frontside flipa po całej. O, ja jestem tego ciekawy teraz. Łe.
Let's go.
Dobra, judo graba na hipie.
Ja zadam też tu na hipie Hilly Rewinda. Jest.
Ja zadam bar rewind, rewind na półkę.
Elegancko.
Dwa zrobił na pół gwizdka.
No. O, ale wkleił.
No.
5 ekranów.
Samo zadam, dwa rewindy.
Okej.
Bar spin.
Bartwi.
Opo bar spin.
Bar.
Bar spin.
Dobre to było, no. A zrobiłeś to kiedyś?
Nie.
No to powiedz, że zrobisz to już.
Nie, no, na luzie.
Ty masz trik.
Co?
Ty masz trik.
Jaki?
No to dobrze, ja nie powiem ci jak, nie będę ci losować tego, ale...
Nie no, ja zadałem heel kicklessa z pęku.
Z czego?
Z pęku.
Zadaję double whip rewind z menu set. Double
Double heel rewind, widzowie, zmieniłem na szybko trik.
heel rewind.
Tak jest.
Łe, mogę za sport. Jesteś chory, full whip whip'a próbuję.
Ja mogę zadać chamsko, ale pod content.
No co?
Flare bar twist.
Chamsko pod content, jak on to zrobił. On to zrobił dwa razy pod rząd przed grą, albo trzy nawet.
A z oldem?
Flare old.
No.
Dobra, rób to flare old. Ej, a mogę zrobić pod content? Mogę... Wow, nie wiem czy zrobię, nie wiem czy zrobię, ale dobra, że...
W ogóle wyglądało to jak old? Czy taki Tyrannosaurus Rex?
No tak... <laughs> No takie trochę. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za grę.
Było miło bardzo.
Rewanż żona, rewanż żona.
Tak, musiałem wygrać, widzowie, bo to mój teren, powiedzmy.
Rewanż żona. <laughs> Robimy dogrywkę u mnie na lokalu.
Powiedzmy. Tak jest, biję. Do zobaczenia.